Powiedz, Kamil, co skłoniło Cię do przejścia od kariery nauczyciela WF-u do osoby, która zajmuje się kryptowalutami, no i tradingiem?
Co mnie skłoniło do przejścia? Oczywiście nie będę ukrywał, że względy finansowe miały tutaj duże znaczenie, ponieważ był to rok 2021, więc wtedy krypto gdzieś tam mocno było na fali, bo mieliśmy szczyt na Bitcoinie, który był w okolicach 69 tysięcy.
Mhm. Okej.
No i jak wiemy, przy ATH Bitcoina kryptowaluty są w mediach społecznościowych, są w telewizji, wszyscy o nich mówią, więc no, wizja zdobycia miliona w perspektywie tygodnia mnie tutaj skłoniła do przejścia. Oczywiście zostało to później brutalnie zweryfikowane.
No jasne, a powiedz mi, no bo byłeś nauczycielem WF-u, byłeś też trenerem personalnym. Czy te cechy charakteru, które uwypukliły się u ciebie przy tej branży, czyli gdzieś tam wiemy, o co chodzi, jeżeli chodzi o pracę z dziećmi, z ludźmi i tak dalej, pomogły ci przy początku inwestowania?
Powiem szczerze, że przy początku nie, z tego względu, że dopiero gdzieś tam zweryfikowanie pewnych błędów na własnej skórze, bicie się z tym rynkiem dzień w dzień, dopiero to mnie nauczyło pewnych cech, które później pozwoliły mi osiągnąć sukces w, można powiedzieć, branży kryptowalutowej.
Okej.
Natomiast w początkowym etapie niestety zabrakło cierpliwości, brakowało edukacji, która powinna być jakby całym, jakby clue tego wszystkiego, całą podstawą.
Mhm. Okej.
Całego doświadczenia Kamila w kryptowalutach możesz zaczerpnąć na warsztatach traderów. Kamil jako jeden z prelegentów przedstawi skuteczne strategie inwestycyjne. Wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie.